Witam, witam w pierwszym odcinku ze Scrap Mechanika. I raczej to będzie seria, jak buduję różne ciekawe pojazdy, na przykład jak ten tutaj. O Jezu! Dobra, to zacznijmy może. Piszcie w komentarzach, co by zbudować. Mam nadzieję, że odcinek z Minecrafta się bardzo przyjął. Może zbudujemy coś właśnie z drewna. Hmm. No i to będzie dobry pomysł. No tak, weźmiemy, zaczniemy sobie od oczywiście platformy. Może zbudujemy zwykłe autko zbudować, albo mam pomysł. Budujemy coś, co będzie jeździć na... To by lepiej by było tak zrobić. No, to usuń, usuń. Zrobię, mam pewien pomysł na to. Już nawet chciałbym dołożyć pewien... W ogóle będzie symetryczne. Nie będą się tam inne siedzenia. No trudno się mówi. Tak, bierzemy co tak. Jezu, sensowałem, zapomniałem dać tej części. Skręcenie. Opsa, opsa. Nie dziwcie się, że będę robił to na silniku spalinowym. Ale no, według mnie, znaczy spalinowym, co ja gadam, elektrycznym. Ja nie lubię za bardzo, to jak jest hałas i zrobimy sobie o taki, co to mi się zrobiło? O tak. O i co tak, tak. Taką gwiazdkę jakby się postaram zrobić. Tak i tak. Jeszcze tu, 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 tu. Może koło to będę się kręcić. Młotka nie mam przygotowanego. Wyrzucę to, wyrzucę to, wyrzucę. Młotek i wezmę sobie od razu siedzenie. Tutaj. No, jakoś tam się rusza. Sztywno się nie poruszy. Zablokowany. No i dobrze, jak się jakkolwiek rusza, to, to no już wygrano. Już zrobię.
Op. Jeszcze z tyłu takie koła. No i raczej będzie jeździć. Opsa. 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 Jeszcze w tym odcinku on będzie krótki. Bo nie będzie, znaczy, jeszcze w tym odcinku on się wydaje krótki, bo sama budowa będzie krótka. Chciałbym wam przedstawić jeszcze moje inne projekty, które robię już sobie sam. Yy, to jeszcze elektryka, poproszę. Elektryka, prąd nie tyka. Mm. O, tutaj jest. No i w sumie to takich rzeczy mniej więcej potrzebujecie do zwykłego samochodu. Dobra, już do siedzenia podłączamy. Jakąś moc. Opsa. Możemy podłączamy tutaj skręcania. Sany. Ale tak, nie, w złą stronę. O, tak. O Jezu. To. To jedzie! <laughs> Wow! To potrafi jeździć, ale co jak zwiększę moc? O Jezu! Może lepiej tego nie będę robić? O. A, to jest ściana. To jeździ! To coś jeździ! Może jeszcze na serio zwiększę tę moc, może to przez to, że była ściana, to liczę. Jakoś tam jedzie. Już lepiej napęd na cztery koła niż na szybki. No to jest taki krótki, krótki. Ło, ło, ło. O, to jedzie. To skręca. <laughs> Ja jestem inżynierem normalnie. Się nadaję do jakichś, do, nie wiem, budować, nie wiem, jakieś samochody. <coughs> Ale ogólnie tak, to jest zwykły, najzwyklejszy pojazd, który może zbudować każdy. O! Ja zresetuję go. I patrzcie. Tak sobie tak skręcę. Strasznie powolno skręcę. Tak strasznie mozolnie. A ja zrobimy tak? Może by lepiej skręcał.
Może to jest max, tak, to jest max. I ważne, że jakoś tam jeździ. Ogólnie to już sobie tym. Tak, to są wszystkie tutaj moje projekty. To było to pierwsze, co wam zaprezentowałem, ale to jest też czerwony. W sumie to nie jest mój, ale mojego kolegi projekt. Ale patrzcie, jak to zapieprza i to skręca. O! A to jest ogólnie zrobione tak szybko, tylko mi silnik nie jedzie, no o tyle problem jest u mojego kolegi, że on używa silniki spalinowe. O Jezus, co to jest za klocek? Ciebie już sobie pożegnam. Bye bye. A tu co to za klocek? To... O, to lata! O, może bym już wam drugi projekt mi pokazał, czyli to jest to. To jest na serio jeżdżący dom. Patrzcie, i teraz patrzcie na tę magię. Pciu, jestem w środku. To nie zbugowałem się. O! Do góry! Dobra. I hopsa. I tak. Ogólnie to ja nie będę go odpalał po to, żeby mi nie zaczął jechać, ale tutaj bierze i to zaczyna jechać. O. No i jedzie. Powiem się nie chcę ten... No, to jest zwłaszcza ściana, więc no tak. Tu jest garaż. Garaż. I tutaj na przykład jest takie autko, które... No, to jest mój inny projekt. Garaż trzeba zawsze walnąć. No i no co? Tutaj wcześniej była podstawka, ale mi się zesrała. Wjeżdżać z powrotem. Yy, ogólnie to tak, jeszcze jest góra. To góra jest najważniejsza, tylko zamknę sobie tu drzwi. O Jezu, się wystraszyłem. Tutaj jeszcze tu. Psa. A jeszcze tutaj jest o takie wejście do tego domu. W tym miejscu. O, przez to, że walnąłem ścianę, to nie chciał się otworzyć. Tak, tu jest wejście na balkon. Tutaj jest winda. Otwiera się winda, otwiera się tak. Trzeba teraz tak, tak, tak i się jest na windzie. No i klika się ten przycisk i tutaj do góry. No i tutaj mamy sobie o ten górę. No i to jest w sumie całe.
Mhm. To w sumie wszystko, co w tym chciałem pokazać. I tu teraz mamy... O. To jest projekt, to miał być projekt na ten... Na survivala, no i w sumie jest. I działa perfekcyjnie wręcz. Patrzcie. Tu są ogólnie piły i to minery. No i tak, na przykład ja sobie jadę, to jest strasznie powolny niestety. Ale na przykład tak, klikam nie trójkę, klikam sobie czwórkę, to podnoszą się piły. Trójkę, piły się wysuwają i czwórkę i piły są tutaj. No i jadę i odpalam, od, włączam piły. O. Włączam piły i na przykład sobie tnę drzewo. Ale już nie potrzebuję. To wyłączam piły, podnoszę je, chowam i kopię kamień teraz na przykład. No i tak to jakoś działa. Na przykład tutaj po bokach mamy piły i tak dalej. Tutaj, tu w tym o miejscu może wyciągnę, o, to jest od podnoszenia, a ten tam przy piłach to jest od wysuwania tych pił. E, no, tych pił. I właśnie, no, tak to wygląda. To jest strasznie powolne. To był ogólnie projekt dla mojego, dla mnie i dla mojego kolegi na survivala właśnie. Ale no, chciałem się podzielić. Chciałem go ustawić na Steam Workshopa, ale no, jakoś mi coś nie działa. Nie mogę też z Steam Workshopa nic pobrać. No i to jest to, co wam na początku zaprezentowałem. No i to jest Speedboy. Wkładam dwójeczkę i jedziemy po ziemi. O, to tak zasuwa. Tylko to ma na skręcaniu bardzo tendentność do wywalania się. Ale nawet jak się wywali, to patrzcie, wywali się. I patrzcie na to! Normalnie kulerka. I znowu się wywali. Na przykład znowu się wywali. Zrobię tak, żeby się znowu wywalił i już przestanie się ruszać. No i tak. Przestanę... A, wywal się, wywal się. No czemu to się nie chce wywalić? Nie wierzę w to. To wjadę w ścianę, to chwilę zajmie. O, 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 o. No i tak, przestanie się ruszać. No Jezu, co z tobą jest nie tak? Czemu ty nie potrafisz się wywalić? No trudno, wjadę w... O, o. A, wywal się. No. A! <laughs> To się jest ciężko w ogóle wywalić. O, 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 nie, nie wierzę. Nie. Się wywal do cholery jasnej.
No to chyba będę musiał do ściany. No, no co jest nie tak? O, no nie! Jak już nie chcesz, żebyś się wywalał, to ty chcesz cię wywalić. No, o! No to właśnie się wywróciłem. I tak. I tak ja nie mam co robić. Zobaczcie teraz na to. Robię tak. Zium, zium, zium i zium i wstaję na nogi. I jadę dalej. Brrr. No i zakończymy odcinek na tym samym, na czym zaczęliśmy. I do następnego czasu. I wy dajcie swoją opinię z tym scrap mechanikiem. Nara! <laughs> Nie no, na razie, papa.